Wypłata mojego faceta właśnie wjechała, 16 300 zł na konto. A ja? Ja nie pracuję, póki co rozwijam siebie. A on mówi, że jak trzeba, to będzie robił za dwoje. Najpierw uzupełniamy nasze wydatki na lipiec. Zaczynamy od rachunków. Czynsz, prąd, gaz, internet i Netflix. W tej kategorii wyszło 3575 zł. Niby podstawy, ale boli. Kolejny krok to codzienne wydatki. Zakupy spożywcze, paliwo, Uber Eats i TikTokowe zachcianki. Łącznie 3425 zł. Serio, gdzie to wszystko znika? Kolejny etap to nasze oszczędności i cele. Wakacje w Grecji, kurs online, jak zarabiać nie pracując, razem 4100 zł. Rozwój osobisty kosztuje, ale kto mi zabroni? Na koniec zaglądamy do zobowiązań. Rata za jego auto, moja karta kredytowa. Łącznie wyszło 2750 zł. Wszystko wpisujemy do śledzenia transakcji. Każda transakcja ląduje tam od razu, a system sam wszystko sumuje i pokazuje, gdzie naprawdę uciekają pieniądze. Masz wrażenie, że co miesiąc kasa znika i nawet nie wiesz na co? Ten arkusz to pierwsza rzecz, która pokazała mi czarno na białym, gdzie robię błędy i na czym mogę zaoszczędzić. Zostaw lajka i wpisz w komentarzu słowo para, a podeślę Ci ten arkusz.